Tonizowanie i pielęgnacja. Tonik to kosmetyk przywracający skórze właściwe pH i normalizujący funkcje barierowe skóry. Łagodzi, oczyszcza i odświeża. Oczyszczoną skórę twarzy i szyi przetrzyj wacikiem nasączonym tonikiem. Nawilżający tonik z kwasem hialuronowym Lirene głęboko nawilża, wspomaga procesy regeneracyjne, przygotowując skórę na przyjęcie ulubionego kremu. Zakończeniem rytuału pielęgnacji jest nałożenie kremu na skórę twarzy i szyi. Użyj szczoteczki z profesjonalnego zestawu do oczyszczania Lirene. Jej masująca końcówka pomoże rozprowadzić krem, sprawiając, że skóra będzie promienna i gładka.